Cześć, tu Ogrodnik dla Zabawy. Niecały miesiąc temu pokazywałem Wam roślinę, którą, którą ciąłem dla przedszkolaków, żeby się ukorzeniła. I dzisiaj właśnie jadę do przedszkola wsadzać te roślinki, ale najpierw muszę je wyjąć z tych kubeczków. Nie wiem, czy pamiętacie. Ciąłem i wsadzałem od razu do leczuzy. Dlatego twierdzę, że leczuza jest jednym z najlepszych podłoży, ponieważ wystarczy pociąć roślinę, włożyć do leczuzy. Zobaczcie, kubeczki bez odpływu. Nie ma żadnych odpływów, a wszystko się ukorzeniło. Wiem, że się ukorzeniło, bo widzę. Widzę przez te kubeczki. Nie wiem, czy to będzie widać. W każdym razie zaraz zobaczycie, czy mają korzenie. Mam cztery kubeczki. Muszę te rośliny wyjąć i bez podłoża zawieźć do przedszkola. I później przedszkolaki będą w swoje doniczki już takie normalne do hydroponiki. Każdy z nich wsadzi sobie taką roślinkę i weźmie później do domu, żeby można było się nią opiekować. Mam cztery takie kubeczki. Zacznę już. To jest hoya. Hoya e, australis. Chyba tak. <laughs> Jest to fajna roślina właśnie dla zaczęcia, dlatego że jest bardzo prosta. Łatwo rośnie. Zobaczcie, tutaj już są przyrosty. Mimo iż była cięta, to nie jest żaden wierzchołek. Są nowe przyrosty. W każdej w zasadzie z tych, w każdym z tych kubeczków są nowe przyrosty. Zobaczcie tutaj, jakie ładne. Więc już najwyższy czas oddać je do, do innych doniczek, przesadzić do innych doniczek. To są najdłuższe takie pędy, które nie wiedziałem, co z nimi zrobić, no ale też się ukorzeniły i też puszczają nowe y, listki. Zaczynam wyjmować. Wygląda to tak. To są takie korzonki, takie, nie wiem, czy to widać. Ponieważ rośliny będą szły również do leczuzy, ja nie planuję ich czyścić, tych korzonków z tych kamyków, no bo nie ma takiego, nie ma takiej potrzeby, więc od razu z tymi kamykami włożę je do jakiegoś pojemnika. Przygotowałem sobie taki zwykły pojemnik zamykany, żeby mi nie zeschły te roślinki, bo spotkanie z przedszkolakami mam za godzinę, więc jeszcze chwilę muszą te roślinki bez podłoża pobyć. O, ta nie ma w ogóle korzonków, więc tą odłożę na bok, bo ona się nie ukorzeniła.
Mogła się nie ukorzenić na przykład dlatego, że nie była włożona w tą leczuzę. Ona ma dość, dość duże liście, mogła wystawać, ale widać, że nic jej nie jest, więc ja ją z powrotem włożę do leczuzy i na pewno się ukorzeni. Kolejne. W tym kubeczku były wszystkie ukorzenione. Nie liczę tych sadzonek, no ponieważ jest dość dużo ich, więc na pewno mi wystarczy. Dzieci mam dwadzieścioro pięcioro, więc na pewno wystarczy, bo chyba około czterdziestu było sadzonek. I ostatni kubeczek. I to wszystko, jeśli chodzi o hoję, to wszystko z tylu sadzonek. Jedna jest nieukorzeniona w ogóle, nie ma żadnych korzonków, więc ją wsadzę z powrotem do leczuzy, e, po to, żeby się ukorzeniła po prostu, bo ja nie lubię wyrzucać jakiejkolwiek sadzonki, więc staram się, żeby sto procent sadzonek było ukorzenionych i to się bardzo często udaje. Na dzisiaj to wszystko, bo nic więcej nie chciałem <laughs> Wam pokazać, poza tym, że leczuza jest naprawdę dobrym podłożem i warto spróbować hydroponiki. A jeszcze łatwiej, dlatego że są zestawy startowe w sklepie. Możecie kupić sobie taką leczuzę razem z doniczką hydroponiczną i zacząć przygodę z hydroponiką, zobaczyć, czy to dla Was i, i dokładnie tej leczuzy będzie tyle, ile potrzeba do tej doniczki, tylko po to, żeby sprawdzić. Jeżeli Wam się to spodoba, no to wtedy można myśleć o większych zakupach i, yy, i wtedy rozbudowie swojej, swojej yy, hodowli <laughs> na, na właśnie taką bezglebową, yy, hydroponiczną, która jest naprawdę przyjemna. Yy, idzie do przedszkola to wszystko, dlatego że nie boję się, że ktoś mi powie, że jest ziemia, jakieś alergeny, coś. Jest leczuza, czysta leczuza będzie, nie będzie to jakaś używana, tylko nowa, czysta i dzieci będą się, mam nadzieję, fajnie bawiły. Na dzisiaj to wszystko. Cześć, pa!